Zobacz, jak zrobić własną ścianę wielowarstwową w programie ArchiCAD. ArchiCAD Laika. Miejsce, gdzie zaczynasz od zera i stajesz się profesjonalistą. Zrobienie własnej ściany wielowarstwowej, jak i innych struktur dla dachu czy stropu jest mało skomplikowane. Wszystkie te elementy można realizować za pomocą struktury warstwowej, której kilka gotowych rozwiązań mamy już do wyboru z pozycji struktury warstwowej każdego z narzędzia. Struktura warstwowa jest to ciekawy atrybut ze względu na wprowadzenie informacji i ich konsekwencji później. Przygotowanie takiej struktury sprawia, że możemy określić, jakie elementy są konstrukcyjne, a które nie. Później wykorzystać to w opisywaniu rysunków za pomocą etykiet. Wybierając atrybut struktur warstwowych, mamy możliwość wybrania gotowych struktur i edytowania ich lub od samego początku stworzenia własnej struktury. Jeśli chodzi o samą nazwę przy tworzeniu własnej struktury, liczba jest porządkowa i ułatwia odnajdywanie danej struktury. Skróty zaliczają strukturę do konkretnej grupy warstw, jak na przykład ściany zewnętrzne, a następnie można wpisać ich nazwę. Możemy również stworzyć swój system opisania nazw, ale my skorzystamy z zaproponowanego istniejącego sposobu opisu nazw. Wybieramy nową, bo nie chcemy powielać już istniejącej struktury. Często w przypadku struktur warstwowych w nazwie umieszcza się grubość danych warstw, bo w ramach jednego rozwiązania jest używana różna grubość danego materiału, np. ocieplenia. Oczywiście ta opcja przydaje się również, gdy tworzymy podobne struktury z np. materiałami budowlanymi o różnym priorytecie łączenia materiałów. Stwórzmy przykładową strukturę ściany zewnętrznej. Domyślnie zawsze dodaje się warstwa otoczenia. Dodając nowy materiał do struktury, powiela ona parametry już zaznaczonej przy dodawaniu. Określając warstwę, wybieramy z dostępnych materiałów budowlanych. Jeśli chcemy mieć jakiś materiał niedostępny z nazwy czy też zakreskowania, to należy stworzyć własny materiał budowlany. Możemy określić, czy materiały są rozdzielane liniami oraz jaki kolor i grubość linii mają. Określamy też typ materiału z podziałem na rdzeń, wykończenie lub inne. To właśnie dzięki temu będziemy mogli określić, jaka ściana czy też inne narzędzie będzie zachowywać się w stosunku do linii uniesienia, jak i sposobu wyświetlania modelu. Możemy też określić grubość struktury. Wartość może być mała lub równa zeru, ale warto wpisać strukturę, jeśli chcemy, aby materiał był odczytany później w przekroju przez etykietę. Warto pamiętać przy tworzeniu takiej struktury, że nie ma być ona o szczegółowości grubości warstw równej rysunkom detalu, czyli skal w okolicach 1 do 20 czy 1 do 10.
Struktura warstwowa będzie wykorzystywana w przekrojach oraz rzutach najczęściej w skali 1 do 50 i do takiego poziomu trzeba go narysować. A więc nie tworzymy grubości dla elementów, które w rzeczywistości ich grubość jest niezauważalna, jak na przykład wszelkiego rodzaju folie. Oczywiście można stworzyć dodatkowe wypełnienia od tego typu rzeczy, ale trzeba brać pod uwagę, że przy skali 1 do 50 czy 1 do 100 nie będzie to w ogóle widoczne, a nadawanie im grubości może spowodować nieadekwatne pogrubienie naszej ściany. W przypadku rysunków skala 1 do 50 czy 1 do 100 nie będzie to czytelne na rysunku, ale pozwoli na pobranie później takich informacji do innych etapów pracy. Mamy pokazane, jak będzie wyświetlać się wypełnienie przekrojowe i wykończenie struktury oraz możemy określić, dla którego obiektu struktura będzie możliwa do zastosowania. Dużym atutem jest to, że jeśli po przypisaniu struktury okaże się, że jednak należy wprowadzić zmiany, jak chociażby grubość danej warstwy, to zmiany są wprowadzane w całym modelu i do wszystkich elementów wykorzystujących strukturę, w której wprowadzono zmianę. Jak widzimy, po stworzeniu struktury i zastosowaniu do ściany mamy o wiele większe możliwości zmiany pozycji ściany w stosunku do położenia linii odniesienia. Ułatwia to pracę, jeśli chodzi o wstawianie osi konstrukcyjnych czy przypisywania ściany do określonego wymiaru zewnętrznego, pod warunkiem, że poprawnie przypisaliśmy typ wykończenia. Dodatkowym późniejszym wykorzystaniem struktury jest to, że podczas zmiany również zmieniają się powiązane etykietki użyte do wykonywania dokumentacji. Jeśli chcemy wykonać ścianę z wieńcem, zapraszam Cię do subskrypcji, aby nie ominęły Cię inne filmy na kanale.